W tym odcinku jazda wśród marokańskiej Straży Królewskiej, widoki jak z Dubaju i pożegnanie z Marokiem.
Tak, kolejny dzień za nami. Nocleg przed samym Rabatem, także teraz mamy kawałeczek, żeby dojechać do stolicy Maroka, przejechać sobie uliczkami, zobaczyć, jak to wygląda i udajemy się już w stronę Tangeru, tam na ostatni nocleg w Maroku. I jutro będziemy przeprawiać się promem z powrotem do Hiszpanii, gdzie jeszcze do piątku sobie pojeździmy z Agatą.
Wjeżdżamy do stolicy Maroka. Populacja Rabatu i jego bliźniaczego miasta Salé, leżącego po drugiej stronie rzeki, wynosi łącznie około 1,5 miliona mieszkańców i jest prawie o połowę mniejsza niż Casablanki. Stolica zaskoczyła nas. Jest tu czysto i spokojnie.
Jest ta wieża Hassana, no właśnie.
Główna droga N1 prowadzi przez ścisłe centrum Rabatu.
Patrz, jaki pan z kiwerami idzie.
Jedziemy wzdłuż rzeki Wadi Burakrak, a po lewej mijamy jeden z najważniejszych miejsc w stolicy.
Fajnie, tylko parkingu nie ma. Tak, mamy wieżę Hassana w Rabacie. To jest jedyny punkt, który chyba odwiedzimy, bo jest sakramencko ciepło. I tutaj panowie na kunikach. Teraz podejdziemy troszeczkę bliżej.
Dlaczego tutaj stoi warta? Kompleks ten jest częścią terenu królewskiego. Po lewej widzimy wieżę Hassana, której budowę rozpoczęto w XII wieku. Miała mieć 86 metrów, ale po śmierci pomysłodawcy budowę przerwano. Obecnie ma 44 metry i to tylko połowa planowanej wysokości. Obok wieży, jak widzicie, stoją setki kolumn. Pozostałość po planach stworzenia jednego z największych meczetów na świecie. Po prawej znajduje się mauzoleum Mohameda V. Jest to oficjalne mauzoleum królewskie i miejsce spoczynku trzech najważniejszych monarchów współczesnego Maroka.
Ale mieliśmy szczęście. O 11:30 jest zmiana warty konnej. Strażnicy suną dostojnie i powoli na koniach, utrzymując królewski, pełen godności rytm. A w tle nasze konie. Mechaniczne.
Ale pięknie. Czekaj, bo pan każe mi jechać.
Jazda po Rabacie jest przyjemna. Zdecydowanie przestrzegają tutaj przepisów ruchu drogowego, a ruch nie jest tak duży jak w innych marokańskich miastach. Po prawej budynek Mohammed VI Tower. Jego budowę rozpoczęto w 2017, a ukończenie planowane jest pod koniec bieżącego roku. W środku będą luksusowy hotel, biura, apartamenty i taras widokowy. Wieża ma 250 metrów wysokości i 55 pięter i ma być widoczna z odległości 50 kilometrów.
Tak, wyjechaliśmy z Rabatu. Skoczyliśmy na autostradę w stronę Tangeru. Zostało nam 140 km. Dzisiaj taki dzień delikatny odpoczynku. Jutro zbieramy siły po śniadaniu i ruszamy w stronę Hiszpanii. Jak widzicie, pojawiła się coraz większa ilość zieleni i wypłaszczyło się, jeśli chodzi o teren. Nawet jest rzeka. O dziwo. Wow, i to ile wody.
Kierujemy się w stronę Asilah. To miasteczko liczące ponad 30 tysięcy mieszkańców, leżące nad samym oceanem. Jest tu znacznie luźniej niż w zatłoczonych turystycznych ośrodkach, a jednocześnie pełno tu kreatywności, sztuki i lokalnego ducha. Asilah ma też bardzo bogatą historię, a jego początki sięgają starożytności. Medina słynie z czystych, bielonych murów, na których artyści lokalni i międzynarodowi malują murale. Dzięki temu nawet zwykły spacer staje się wizualną podróżą.
W średniowieczu Asilah było znane jako ważny port i część szlaku handlowego. A w XVI wieku miasto zostało ufortyfikowane, co miało chronić je przed atakami morskimi i piractwem. Spacer wzdłuż murów i bastionów to świetna okazja, by podziwiać panoramę wybrzeża i ocean. A wieczorem Asilah zmienia się w tętniące życiem targowisko. Nocujemy w hotelu Zelis, gdzie za opłatą 2 euro za motocykl całą noc parkingowy siedział przy naszych maszynach zaparkowanych przed samym wejściem i ich pilnował.
No i kończy się nasza przygoda z Marokiem. Zostało nam niecałe 100 km do portu i udajemy się w kierunku Algeciras, a później jeszcze 2-3 dni jazdy po górach Sierra Nevada i tak naprawdę urlop się kończy.
W 11 dni przejechaliśmy w 3 motocykle ponad 2600 km przez Maroko. Kraj, który nieustannie zmieniał twarz. Od chłodu gór po pustynne upały, od błękitu północy po ogniste zachody w sercu Atlasu. Były zakręty, które zapierały dech, miasta pulsujące gwarem i cisza pustyni, która wciąga jak magia. Ludzie, smaki, kolory i ta wolność, której nie da się opisać słowami. Maroko nas nie woła, ono po prostu porywa, a my daliśmy się porwać na całego.